Tutaj po wiarę prawdziwą. Zanim to nastąpi, muszę ci zadać kilka pytań. Pana naszego, poczętego z Ducha Świętego, który umarł na krzyżu i z martwych powstał do naszego zbawienia. Czy wierzysz w Ducha Świętego, świętych obcowanie, odpuszczenie grzechów?
Wierzę.
Wtedy pamiętaj, 7 jest grzechów głównych, które zamykają bramy do Królestwa Niebieskiego. Jako superbia, czyli pycha, jako avaritia, czyli chciwość, immunditia et luxuria, czyli nieczystość i zbytek, także invidia, zawiść i złość, gula, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, ira, to jest gniew, wreszcie acedia, czyli lenistwo, ale także inne, których trzeba się wystrzegać, takich jak ignorancja. Wystrzegaj się ich zgodnie z prawem Bożym, a teraz przystąp do źródła tejże wody, która obmyje z ciebie wszystkie dotychczasowe grzechy i wprowadzi do nowego świata. Ducem esco, ego te baptiste, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Proszę wszystkich o uwagę. Tutaj widzimy popiersie hetmana wielkiego koronnego Jana Zamoyskiego. Dzięki niemu nasz król Zygmunt III Waza wstąpił na król Polski, kiedy po śmierci Stefana Batorego nastąpiło bezkrólewie i mieliśmy dwóch kandydatów, Maksymiliana Habsburga i właśnie
Ej, Tomek, długo tu jeszcze będziemy siedzieć?
A musimy?
Dzięki niemu.
Ho!
Ale gdzie wy idziecie?
A co cię to obchodzi?
Nowe, szybko.
A co to za drzwi? Nie otwierajcie ich, nie, no! Wiedźmy, straże, wiedźmy, wiedźmy, uwaga, straże, wiedźmy, bracie!
Kim wy jesteście? Co wy tu robicie? Straże, zabrać ich do lochu.
Mieszko, zaczekaj. Kim jesteście? Jak żeście się tu znaleźli?
O to samo powinniśmy was zapytać.
Jak to?
A który to jest rok?
Jak to który? 984.
O mój Boże!
Bóg? My właściwie cała Polska!
Tak, wiemy. Przyjęliście chrzest.
Wiedziałem, że jesteś czarownicą. Od początku.
Mieszko, spokojnie. Jesteście chrześcijanami?
Można tak powiedzieć.
Porozmawiamy o tym później. Może udacie się na spoczynek?
No, przydałoby się.
Bardzo prosimy, jesteśmy zmęczeni.
Bolesław, odprowadź ich do komnaty.
Dobrze.
Zastanawialiście się, co się tutaj stało?
Ej, Anka, a ten chrzest to co dał w Polsce?
No wiesz...
Mogę wam odpowiedzieć na parę pytań.
Mógłbyś? Bo wiesz, wydaje mi się, że ten cały chrzest nie był potrzebny. Bez sensu. Co on nam nie wydał?
Temu, że mój ojciec ożenił się z Dobrową, uzyskaliśmy sojusz z Czechami.
A, pamiętam. To właśnie wyprawa zmusiła Mieszka do chrztu.
Może z tym odpoczniecie.
To chyba dobry pomysł. Idziesz? Znaczy, czy pan już idzie?
Do zobaczenia.
Ej, co jej odwaliło?
Co? Zazdrosny?
Jak tu pięknie.
To właśnie przez chrzest zaczęliśmy czerpać z kultury greckiej i łacińskiej. Dlatego tutaj jest tak pięknie.
Ale tylko w architekturze i w rzeźbie?
Nie. Jeszcze w malarstwie, w architekturze, w zasadach moralnych i organizacji państwa.
A, powiedzmy, że zrozumiałam.
A czym zajmujesz się na co dzień?
Ja? Uczę się.
W szkole?
No, a gdzie indziej?
A wiesz, że to właśnie przez chrzest zaczęły powstawać szkoły? Zaczęliśmy się kształcić.
Tak. Wiesz co, powinniśmy już wracać. W końcu nikomu nie mówiliśmy, że wychodzimy.
Masz rację.
Myśleliście, jak my wrócimy?
A od kiedy cię to obchodzi?
Nie myśleliście, że to nie przypadek, że akurat my cofnęliśmy się w czasie? Akurat my?
Tak w sumie to nadal nie mogę w to uwierzyć.
Możemy przeszkodzić?
Tak.
Jak tam jest?
Nie rozumiem.
Jak tam jest, gdzie żyjecie? Jest tam chrześcijaństwo?
Tak, jest, ale to nie jest dla ludzi XXI wieku. Słowo Bóg słyszy się tylko na religii, a to źle, bo to właśnie przez chrzest mamy to wszystko, co mamy. Kultura, architektura, nauka, no wszystko.
Chyba warto wam coś pokazać. Chodźcie.
No, to już w domu.
Już? Zostawajcie, nie?
Dziękuję bardzo. Wypracowania o chrzcie sprawdzą wam pani. Lena, Tomek, możecie chwileczkę zostać?
Tak?
Czy zdajecie sobie sprawę z tego, że jeśli nie napisaliście tego dobrze, to grozi wam nieotrzymanie promocji do następnej klasy?
Chyba jednak zdałeś.
Do widzenia, proszę pani. Miłego dnia.